Jeśli mówimy o Zasmakuj Opoczyńskie, to myślę, że też musimy pomyśleć o ziołach. Musimy pomyśleć o tym, czym doprawia się te regionalne potrawy. No i mamy okazję dowiedzieć się, jakimi ziołami, jakie zioła były używane do tych tradycyjnych potraw.
Tak, tak naprawdę warto wiedzieć, że środkowa Polska jest bardzo bogata w użytkowanie dzikich roślin. O tym też się przekonałam rok temu, kiedy miałam przyjemność prowadzić tutaj, w powiecie opoczyńskim, właśnie warsztaty dla kół gospodyń wiejskich. I po roku wracam tu, żeby znów podzielić się tą wiedzą. Ale jak mówimy o ziołach i o przyprawianiu, to też na naszym stoisku dzisiaj mówimy o ekologicznych uprawach ziół w zgodzie z zasadą permakultury. Wtedy, kiedy nie naruszamy naszego ekosystemu wokół domu, kiedy wsłuchujemy się w naturę, no i dzięki temu możemy mieć takie plony, o których zaraz z miłą chęcią opowiem i co możemy przyprawić.
No właśnie, kompost, kompostownik to jest coś, co pozwoli roślinom lepiej funkcjonować, bo to jest ta dobra ziemia.
To jest tak zwane złoto ogrodnika, które jak odpowiednio przygotujemy, o czym też opowiadam tutaj osobom, które odwiedzają stoisko, tak naprawdę możemy wykorzystywać i cieszyć się pięknymi plonami. A jakimi plonami w ogrodzie, to już tutaj z miłą chęcią opowiem. Na tym stole mamy około 30 gatunków jadalnych. Są to kwiaty, liście i kłącza. Chyba najbardziej znaną rośliną, która też tu była użytkowana, jest lebioda pospolita. Lebioda pospolita i ten gatunek jest szczególnie wykorzystywany tutaj do zup. To była taka roślina troszeczkę też głodowa. Kiedy kończyły się zapasy na wiosnę i ona się pojawiała, to wtedy gotowano z niej zupę. Warto wiedzieć, że jest bardzo bogata w żelazo, te liście i witaminy z grupy B, ale też kwiaty mają bardzo dużo skrobi i białka, więc jest pyszną rośliną i bardzo pożywną.
Również dziękujemy, cieszymy się, że jesteście z nami. Zapraszamy oczywiście wszystkich mieszkańców pod namiot. A obok niepozorne stoisko, ale jakże smaczne, potwierdzam, jakże zdrowe.
Inną ciekawą rośliną jest chmiel. Bardzo droga roślina, dzika, którą można kupić.
Miałem przyjemność spróbowania tego produktu. Co mamy dobrego?
I chmiel jest roślinką, którą jemy po prostu w postaci młodych pędów, jak szparagi. Gotujemy w osolonej wodzie i są przepyszne. Inna roślina jadalna, która zapisała się w kulturze Polski, to jest barszcz zwyczajny. Barszcz zwyczajny to właśnie z niego robiono pierwszy barszcz, ten biały. To znaczy kiszono liście i po 7 dniach robiono zupę, która była niezwykle pożywna i tak naprawdę tradycyjną takim daniem, którym można odbyć.
I odprężają, potwierdzam, soki naturalne, zapraszamy Bigbowie.
Oczywiście jeśli mówimy o ziołach, to również napary, to również herbatki, które pozwalały być zdrowszym, bardziej odpornym.
Kochani, ja idę dalej tutaj w stronę naszych teraz lokalnych sołectw, kół gospodyń wiejskich.
Dokładnie. Tutaj mamy przykłady ziół, które są suszone, na przykład kocanki piaskowe, przepięknie pachną.
Ja przypominam, że o godzinie 13 rusza spacer zielarski.
Świetna, świetna roślina, głównie działająca na przewody żółciowe i na trawienie.
Mijam dwie piękne panie w jakże pięknych strojach. Czym panie tu częstują?
Niesamowita roślina to arcydzięgiel.
Mlekiem siadło, także prosimy.
Znamy go z właściwości przeciwzapalnych.
Ja za chwilę oczywiście się skuszę.
Też niesamowita roślina wykorzystywana od wielu, wielu lat.
Mleko siadłe, proszę się
Ale też głóg. Ale rośliną szczególnie ważną, ponieważ my przyjechaliśmy do Was miejsc, gdzie są początki państwa polskiego, czyli okolice Lednogóry i Pobiedzisk, to
Bardzo serdecznie witam szanowne panie i panów, bo i panowie też są.
przywieźliśmy bylicę piołun. To jest magiczne świętojańskie ziele, które miało za zadanie tak naprawdę odstraszać złe duchy i diabły.
O, jest i szefowa, także kurczę, jak to miło widzieć was, że jesteście z nami na jakże smacznym wydarzeniu Zasmaki Opoczyńskie.
I tak naprawdę bylica też jest wykorzystywana, ponieważ działa odrobaczająco i przeciwpasożytniczo, więc z niej też robiono miotły, gdzie odganiano różne jakieś tam robactwo w domach.
No i co przygotowaliście dzisiaj dla naszych mieszkańców?
I za chwileczkę na żywo będzie można zobaczyć, że ta ziemia opoczyńska jest pełna roślin, pełna ziół, nawet w mieście.
Tak, dokładnie. Tak. Nawet w mieście znajdziemy takie rośliny, z których można by było ugotować spokojnie obiad dwudaniowy. I o tym przekonam moich uczestników.